W tym filmie opowiem Ci, jak realizować noworoczne postanowienia, żeby one faktycznie były zrealizowane. Także dzisiaj nie będzie żadnej merytorycznej gadki o brzuchu, nie będę się skupiać na brzusznych szczegółach. Dzisiaj skupimy się na tym, jak działać, czego potrzebujesz, żeby te postanowienia, to co sobie założysz na nowy rok, faktycznie pod koniec roku było zrealizowane, żebyś czuła z siebie satysfakcję. Zaczniemy od takiego krótkiego wstępu, jak to wygląda zazwyczaj. Na mojej platformie treningowej mam taki formularz wstępny i dziewczyny jak dołączają do platformy, to właśnie wypełniają mi ten formularz i między innymi jest tam takie pytanie, co ćwiczyłaś wcześniej, jak wyglądała ta Twoja wcześniejsza aktywność? I teraz dziewięćdziesiąt procent kursantek, które właśnie dołączają do platformy, w tym formularzu pisze o tym, że wcześniej próbowały robić różne rzeczy, próbowały regularnie ćwiczyć, ale mają bardzo słabą, silną wolę albo mówią o tym, że zawsze im brakuje motywacji, brakuje im samozaparcia i gdzieś po dwóch tygodniach te plany się rozmywały i przestawały regularnie ćwiczyć. Także jeżeli masz podobnie, tak jak dziewczyny, które właśnie dołączają do mnie na platformę, to zobacz, nie jesteś sama i to nie jest tak, że wszystkim wychodzi, a tobie tylko nie wychodzi, bo okazuje się, że naprawdę większość z nas po prostu ma problem z realizowaniem tych planów, które sobie zakładamy. Dlaczego? Bo bardzo często zakładamy je tak totalnie nierealnie. Nie osadzamy tego w swojej rzeczywistości. Czyli na przykład jeżeli chodzi o ćwiczenia, to dziewczyny zazwyczaj zakładają: od nowego roku będę regularnie ćwiczyć, będę regularnie się wzmacniać. Taki plan na nowy rok. Założenie jest fajne, zaczynają, najpierw jest ta świeża motywacja, więc coś tam robimy, no i potem po tygodniu, dwóch, trzech, coś się przydarza. Ponieważ ja pracuję głównie z mamami, to zazwyczaj jest to właśnie jakiś przedszkolny glut, jakaś choroba, jakiś gorszy czas, co wyprowadza nas z rytmu i potem już zazwyczaj do tego rytmu nie wracamy. Także jak działać inaczej? Jak to zrobić, żeby to, co sobie zaplanujesz, faktycznie zrealizować? I mam dla Ciebie kilka takich punktów. Pierwszy punkt to jest określenie celu. Regularne ćwiczenie to nie jest tak naprawdę żaden cel i dlatego to się bardzo łatwo rozjeżdża. Jeżeli na przykład chciałabyś wrócić do biegania, to możesz zapisać się na jakieś zawody biegowe. Jeżeli Twoim celem jest redukcja tkanki tłuszczowej, możesz sobie kupić jakąś kieckę, o nie wiem, rozmiar mniejszą. Chodzi o to, żeby to było coś, co faktycznie bardzo chcesz, coś, co Cię jara, coś, co Ci naprawdę się podoba.
Ale ważne, żeby to też było coś, w co wierzysz. Jeżeli bardzo długi czas nie biegałaś, to może nie zapisuj się od razu na półmaraton, tylko zapisz się na jakiś bieg krótszy, pięć kilometrów. Coś takiego, co czujesz, że to jest dla ciebie do zrobienia. Bo jeżeli czujesz, że ten cel cię przerasta, masz jakiś cel, ale w sumie myślisz sobie, no ale i tak nie dam rady, to, no to, to nie dasz rady. <laughs> Także cel musi być i konkretny, i taki, że masz zajawkę, i realny, coś, w co naprawdę sama wierzysz. Kolejny mega ważny punkt to jest akceptacja tego, co jest teraz. I to jest taki punkt, który na przykład u mnie osobiście był game changerem, ale też u wielu moich klientek mega ta akceptacja tego, co mamy teraz, no mega się sprawdza. O co tutaj chodzi? Jeżeli już masz określony cel, załóżmy, weźmy sobie to bieganie, bo to jest takie bardzo bliskie mojemu sercu. Jeżeli masz już określony cel, czyli już zapisałaś się na przykład na te zawody, pięć kilometrów, nie wiem, za rok jakieś zawody, no to teraz zaczynasz planować, tak? Planować, co możesz robić, żeby do tych zawodów się przygotować. I planujesz sobie, że będziesz na przykład trzy razy w tygodniu wychodzić na siłownię. Super to jest plan, świetny. Tylko że być może ty totalnie nie masz warunków, żeby w ten sposób ten cel zrealizować. I ja sama, jak właśnie wracałam do biegania po swoim pierwszym porodzie, to właśnie ten błąd popełniłam. Czyli totalnie nie miałam warunków na to, żeby się trzy razy w tygodniu wyrwać z domu na siłownię, ale sobie to zaplanowałam i wkurzałam się na siebie, że mi to nie wychodzi. A nie wychodzi dlatego, bo zupełnie nie było to tak realnie osadzone w mojej rzeczywistości. A więc w ogóle sobie nie przemyślałam, kiedy ja konkretnie na tą siłownię się wyrwę, jak ja na nią się wyrwę. Kto będzie wtedy na przykład karmił dziecko? Kto będzie wtedy usypiał dziecko? Czy na pewno mój mąż na przykład trzy razy w tygodniu będzie w stanie to robić i to, czy na pewno to dla mnie też będzie okej. Także tutaj takie rozkminy, żeby osadzić sobie te działania w rzeczywistości. I teraz jak osadzam właśnie te działania w rzeczywistości z moimi klientkami, to bardzo często najpierw się zderzamy z takim murem, tak? Czyli próbujemy znaleźć jakiś czas w ciągu dnia, kiedy dziewczyny będą ćwiczyć i okazuje się, że tego czasu realnie nie ma. Czyli wstają rano, rano się zaczyna szykowanie, wiadomo, chaos, potem praca, odbierają dzieci, są zmęczone po pracy, znowu jest ten domowy chaos, jest wieczór, ale realnie wieczorem są już tak zmęczone, że w ogóle totalnie nie ma opcji, żeby zaczęły coś robić, żeby coś ćwiczyły.
Więc jest taka sytuacja, że okej, osadzamy to w rzeczywistości, no ale co z tym zrobić? W sumie nie ma realnie tego czasu na ćwiczenia. No i tutaj po prostu zaczynamy kombinować. Czyli teraz zaczyna się sztuka kompromisów i szukamy. Może uda się nastawić budzik dziesięć minut wcześniej. Może u Ciebie się uda, ale być może stwierdzisz, że to dla Ciebie jest, że to dla Ciebie nie jest rozwiązanie. Okej. Być może masz moment od razu po pracy, od razu po przyjściu, kiedy jeszcze nie wejdziesz tak naprawdę mocno w ten dom, od razu po przyjściu z pracy coś właśnie dla siebie zrobić. dziesięć minut zamknąć się w pokoju i zrobić sobie krótki trening. I taki krótki trening oczywiście też naprawdę może być drogą do Twojego celu. Na pewno to będzie lepsze, jeżeli będziesz to systematycznie robić, niż samo planowanie trzy razy w tygodniu będę chodzić na siłownię. Tutaj trochę kombinowania, ale jak osadzisz sobie tą swoją, te swoje działania w rzeczywistości, no którą niestety, ale musisz zaakceptować, bo jest jak jest i raczej inaczej nie będzie, to właśnie wtedy to ma sens długofalowo. Jest szansa, że nie wypadniesz z rytmu po dwóch tygodniach, a nawet jeżeli wypadniesz, to myślę, że dosyć szybko do tego rytmu z powrotem wrócisz. Także to jest taki mega, mega ważny punkt. Kolejny punkt tak naprawdę bardzo się wiąże z tym właśnie drugim, czyli tą akceptacją rzeczywistości, czyli konkretne planowanie. Wychodzenie trzy razy w tygodniu na siłownię to jest żaden konkret. Konkretnie, jak, kiedy, o której godzinie, jak to zrobisz. Po prostu realnie, logistyka domowa, przegadaj ze swoimi, ze swoim partnerem, ze swoimi domownikami, tak żeby to naprawdę było konkret, żeby to było umówione. Trochę tak, jakbyś miała swojego trenera personalnego, z którym umawiasz się na godzinę. I też wtedy, zanim zgodzisz się na jakiś dany termin, to bardzo mocno to przemyślisz, sprawdzisz swój kalendarz, przegadasz z partnerem. To będzie przemyślane, to będzie konkretnie ustalone. Więc potraktuj te samodzielne ćwiczenia w domu tak, jakbyś się umawiała właśnie na trening. Zapisz sobie to w kalendarzu. Niech to będzie Twoja stała godzina już ustalona wcześniej, tak żeby wszyscy o tym wiedzieli, żebyś Ty konkretnie wiedziała, że to jest teraz, że to jest twój, twój czas. Punkt numer cztery, czyli miej plan awaryjny. I uwaga, prawdopodobnie bardzo często będziesz z tego planu awaryjnego korzystać, także ten plan awaryjny dobrze, żeby był dobry.
Ponieważ zazwyczaj jest tak, że coś w życiu się dzieje, co nas odciąga od tych naszych planów. I teraz, jeżeli nie masz jakiegoś planu awaryjnego, no to to cię odciągnie. A zdecydowanie łatwiej jest wracać, jeżeli mamy właśnie jakiś plan awaryjny, czyli jakieś minimum, coś, co jesteśmy w stanie kontynuować nawet w takim właśnie gorszym czasie, to wtedy zdecydowanie łatwiej jest nam wrócić do tego naszego planu, niż jak po prostu totalnie wypadamy z rytmu, no i trzeba tak jakby od nowa wszystko zacząć. Jakby to zaczynanie od nowa jest zawsze najtrudniejsze. Czym może być taki plan minimum? To mogą być bardzo, bardzo jakieś pojedyncze ćwiczenia, bardzo, bardzo krótkie treningi. Na mojej platformie treningowej są na przykład takie pięciominutówki i wiadomo, że robiąc tylko takie pięciominutówki, no i jakieś formy życia no nie zbudujemy, nie ma co się oszukiwać. Ale robiąc takie pięciominutówki, jesteś w stanie utrzymać taką, powiedzmy, swoją bazę, tak? Czyli nie cofnąć się tak bardzo w tym trudnym czasie, utrzymać po prostu taki stabilny poziom. Dzięki czemu potem, jak już masz znowu lepszy czas, to nie zaczynasz od początku, tylko po prostu zaczynasz sobie z tego swojego stabilnego poziomu. I w perspektywie takiej długofalowej efekty właśnie pracy w takim systemie no są o wiele lepsze niż właśnie takie rzucanie i zaczynanie od nowa. Wtedy mamy takie górki i dołki, górki i dołki. A działając w ten sposób jednak zatrzymujesz się i potem każda kolejna górka jednak jest coraz wyżej, coraz wyżej. Także przemyśl sobie, jaki może być ten Twój plan awaryjny. Jeżeli nie do końca masz właśnie pomysł na siebie, no to zamiast szukać, wertować YouTube, zapraszam Cię oczywiście do mnie na platformę treningową, gdzie jakby to wszystko masz zaplanowane przeze mnie. Plus jest też oczywiście moje wsparcie, więc zawsze w takim gorszym czasie możesz się do mnie odezwać. Hela, daj mi jakiś plan awaryjny. I na pewno otrzymasz ode mnie jakiś dobry plan, który będziesz mogła zrobić właśnie w takim trudniejszym czasie, żeby utrzymać ten swój poziom, tą swoją bazę, a potem wrócić znowu do swojego treningowego rytmu. I ostatni punkt, bardzo ważny, zrób z tego nawyk, czyli zrób ze swojego ćwiczenia taką rutynę. Znajdź w tym taką fajną powtarzalność.
Generalnie rutyna może źle brzmi, źle się kojarzy, ale lubimy powtarzalność, lubimy mieć taki jasny plan, więc spróbuj z tych treningów zrobić taki swój nawyk. Może połącz to z czymś, co robisz codziennie, tak? Czyli na zasadzie łączenia nawyków. U mnie bardzo fajnie się sprawdzają te poranne rozruchy i nawet właśnie jak jest taki czas, kiedy mam bardzo dużo pracy i nie znajduję dla siebie tego czasu, żeby właśnie zrobić taki normalny, powiedzmy, trening, to przynajmniej robię te poranne rozruchy, bo to jest już taki mój nawyk. Nie rozkminiam tego, po prostu to robię. I to jest siła nawyku. Czyli już nie myślisz, nie zastanawiasz się, mm, to teraz robię trening, a może za chwilę. Po prostu to robisz, bo to już jest twoim nawykiem. Jak jedzenie śniadania albo picie kawy. Robisz to. Nie do końca zastanawiasz się, czy w sumie, a może to nie jestem dzisiaj jednak taka głodna, może bym zjadła później śniadanie. Robimy pewne rzeczy nawykowo, automatycznie. I jak połączysz trening właśnie z jakąś taką automatyczną czynnością, to ten trening też wejdzie Ci z automatu, będzie po prostu nawykiem. Nie musi to być zawsze właśnie, nie wiem, półgodzinny trening, tak? To może być, jak masz gorszy czas, to ten nawyk może być krótszy, pięć minut, jedno ćwiczenie, ale będziesz ten nawyk cały czas powtarzać, utrwalać. Dzięki temu na koniec roku, jak sobie spojrzysz na to, co zrobiłaś, to nawet jeżeli z jakiegoś powodu stwierdzisz, a nie, jednak mi się nie chce biec w tych zawodach, to nieważne, bo będziesz po prostu czuła mega satysfakcję z tego całego procesu, który przeszłaś. Ten cały proces będzie dla Ciebie super budujący i będziesz regularnie ćwiczyć. Także zobacz, że określenie celu jest tym takim pierwszym, najważniejszym punktem, ale tak naprawdę wcale nie chodzi o to, żeby do tego celu dojść, tylko żeby ta droga była fajna, dawała nam radość, budowała, dawała satysfakcję, żeby właśnie przechodząc tą drogą mieć takie, no fajnie, cieszę się, dobrze się ze sobą czuję, jestem zadowolona z siebie i chcę dalej to kontynuować. Także trzymam mocno kciuki za Twoje plany. Jestem bardzo ciekawa, jakie masz plany na ten rok, także daj znać w komentarzu, napisz mi, jaki masz plan na dwa tysiące dwudziesty piąty. Odpiszę Ci, jaki ja mam plan. Zobaczymy, czy te nasze plany uda nam się zrealizować, czy dotrzemy do tego celu. Ale pamiętaj, nawet jak nie dotrzemy, to ważne, żeby iść tą drogą, bo sama droga daje powera, daje nam energię, zmienia tak naprawdę nasze życie. Do zobaczenia!